Witaj w wiadomościach z kwantowej rzeczywistości 1 lutego 2024. Kasia Prawda Świstelnicka. Dzisiaj mamy fajny tytuł. Najlepsza wersja Ciebie. Najlepsza wersja Ciebie rzeczywiście istnieje w polu, bo w polu wszystko jest. Dlaczego więc nie realizujemy tej najlepszej wersji siebie, nie żyjemy nią i nie jesteśmy szczęśliwi? Zazwyczaj. Zwróćmy uwagę na to, w jaki sposób myślimy o sobie samych, przyczepiając sobie różne etykietki. I tak na przykład bardzo często słyszycie, wiecie doskonale, że mówimy o sobie: jestem za młoda, za stara, za gruba, za chuda, jestem chora, jestem młodą, sfrustrowaną mamą, przeciążoną obowiązkami. Jestem nierealizującym się pracownikiem. Jestem szefową, która chciałaby robić w życiu coś innego. Jestem emerytką. Jestem rencistą. Kiedy mówię jestem o sobie, doklejając do tego czasownika jakieś określenie, tym samym plasuję siebie w określonej wizji siebie. To są etykietki, które realizują się potem w naszym życiu, ponieważ wibrujemy przekonaniami, które biorą się z pola morficznego tego właśnie określenia. Nie widząc szerzej, tak? Nie widząc czegoś, co mogłoby nas wyprowadzić z tego wzorca. Ale przecież istnieje najlepsza wersja nas samych w polu. Jak więc zintegrować się z tą wersją, unikając przy tym pułapki? Bo pułapką jest, kiedy wymyślimy sobie najlepszą wersję siebie, określimy, jaka ona ma być, a jeszcze do tego zapiszemy to, na przykład w mapie marzeń umieścimy, czego nigdy nie rozumiałam <laughs> osobiście, jako sensownego działania. I teraz już wiem dlaczego. Czyli ustalimy sobie jakieś cele, stworzymy jakieś wyobrażenie, na przykład takie. Jestem bogata, odnoszę sukcesy, realizuję się w pracy, robię karierę, posiadam dom, posiadam samochód, podróżuję. Jeżeli wyobrażam sobie w ten sposób najlepszą wersję siebie, to pułapka polega na tym, że nie umieściłam tutaj bycia szczęśliwą. W jaki sposób dążyć z głowy, wymyślając najlepszą wersję siebie, W jaki sposób stworzyć to szczęście? Pamiętamy, że głowa jest w stanie wymyślić tylko 1% tego, co jest możliwe w polu. W związku z tym najlepiej tej wersji siebie najlepszej nie wymyślać. Skąd więc ją wziąć? W jaki sposób się z nią zintegrować? Żeby ona nas prowadziła, żeby tym się już w zasadzie stać. Otóż nie wymyślać niczego. Określić, możemy to nazwać intencją, najlepsza wersja mnie samej, a następnie oczywiście wyjść z głowy. Nie wymyślać niczego. Skierować swoją świadomość do serca, bo serce jest jedyną drogą, przez którą możemy połączyć się z tą najlepszą wersją nas, bez bólu, bez zawodu. I będzie to zawsze wersja, która możliwa jest do zrealizowania tu i teraz. Czyli kiedy robimy to przez serce, puszczamy. Zdajemy się na pole. Nazywam je polem miłości. Jest to pole świadomości. Jest to pole połączone z naszym wyższym ja. Nasze wyższe ja doskonale wie, jaka jest najlepsza wersja nas samych w tej rzeczywistości, w jakiej jesteśmy obecnie. Oczywiście, kiedy zintegrujemy się właśnie poprzez serce i intencję i puszczenie z najlepszą wersją nas samych, robimy coś, co gdyby zrobili wszyscy inni, umożliwiłoby przeskok kwantowy do innej rzeczywistości dla całej populacji ludzkiej. A tak, w pewnym sensie robimy to dla siebie. W pewnym sensie, bo najbardziej zauważymy to w naszym własnym życiu, że ono zacznie się zmieniać. Jeżeli stałoby się coś tak pięknego, że wszyscy ludzie na Ziemi albo większość ludzi zrobiłaby to w tym samym momencie lub w zbliżonej jednostce czasu, wyobrażacie sobie, co stałoby się ze światem? Kolektywnie dokonalibyśmy skoku kwantowego. Skoki kwantowe są zaawansowanym rozpoznaniem.
I nie dotyczą jakiegoś wyimaginowanego świata, lecz dotyczą naszej codzienności. Codziennie przeżywamy przeskoki kwantowe, tylko nie zdajemy sobie z nich sprawy. One są malutkie, ale możliwy jest duży przeskok. Więc pracując nad własną integracją z najlepszą wersją siebie w polu, robimy to dla całej cywilizacji ludzkiej równocześnie. Pamiętając o tym, że możliwy jest taki właśnie kwantowy przeskok. Kiedy będziemy uważni na słowa, które wypowiadamy na swój temat, identyfikując się tym samym z określonymi wzorcami w polu wymienionymi na początku, będziemy mogli wyłapać te etykietki, którymi obdzielamy siebie. Nie mówię teraz o innych, ale skupmy się na sobie, bo to jest zawsze początek i koniec wszystkiego, co możemy zrobić najlepszego. Wówczas, jak już wyłapiemy te etykietki, zamieńmy je na najlepsza wersja siebie istnieje w polu i ja z nią się właśnie integruję. Nie przywiązujmy się do choroby, frustracji, ograniczeń jakichkolwiek. Inne rozwiązania są możliwe. Żegnamy etykietki, witamy świetlaną teraźniejszość, w której jesteśmy super, ale nie wymyśleni przez ego. Serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia w następnym spotkaniu. Kasia Prawda Świstelnicka.